Dzień dobry wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj chciałam się nagrać, ponieważ wrócił tryb szkolny mojego dziecka i tym samym ja też wcześniej wstaję i postanowiłam sobie, że rozpocznę praktykę czterdziestodniową jogi Kundalini i będzie to praktyka na, taka krija na, dla elastyczności kręgosłupa. I chciałabym pokrótce Wam po prostu opowiedzieć, o co chodzi z czterdziestoma dniami praktyki jogi Kundalini. Czy trzeba koniecznie robić czterdzieści dni, żeby poczuć działanie praktyki. No i o różnych takich naszych czasem obawach a propos, a propos praktyki. No nie wiem, dla chętnych posłuchajcie. O, jest jeszcze taka opcja, że jeśli ktoś by chciał ze mną praktykować, niekoniecznie czterdzieści dni, tylko na przykład raz w tygodniu, albo dwa razy w tygodniu, albo nie wiem, raz w miesiącu, cokolwiek, to ja tutaj zostawię numer telefonu i bardzo proszę o, o to, żeby do mnie zadzwonić po prostu i wtedy się umówimy, uzgodnimy sobie godzinę. Ja do tego bardzo zachęcam, ponieważ ja w ogóle z tego też mam super korzyść, bo ja uwielbiam pracę w grupie i bardzo mi tego brakuje, ponieważ w Żyrardowie jest, nie ma tej jogi Kundalini. Jedna dziewczyna prowadzi, Kasia Olszewska, natomiast prowadzi w taki dzień, w który ja nie mogę po prostu tam dotrzeć do niej. I nie wiem, dlaczego tak się dzieje już od wielu lat, że ja po prostu, to jest ten czwartek, to, to jest czwartek, kiedy Kasia prowadzi tą praktykę. Ja po prostu nie mam w ten czwartek nigdy przestrzeni wieczorem, żeby, żeby tam dojechać. W każdym bądź razie mm, zaczynam sama, dołączy do mnie mm, Grażynka, moja koleżanka cudowna, mm, i y, będzie też co jakiś czas praktykowała. Także zachęcam. No i o co chodzi z tymi czterdziestoma dniami? Otóż z czterdziestoma dniami chodzi o to, że mm, tworzy się zmiana w naszym umyśle, w naszym sercu, w naszej duszy, w naszym ciele. Zapisują się nowe zmiany. czterdzieści dni to jest taki, taki właśnie moment, gdzie możemy bardzo mocno poczuć, jak praktyka jogi Kundalini stopniowo przez te czterdzieści dni dla na, na nas wpływała.
Pierwszy tydzień, jakby, czy półtora tygodnia około, tak, bo to jest wszystko umowne, to jest czterdzieści dni powiedziane, natomiast to wszystko jest zawsze około. Pierwszy tydzień pracujemy nad naszym ciałem i bardzo odczuwalne jest to w ciele wszystko. Jakby też jako ludzie zachodu mamy coś takiego, że jeśli są jakieś ćwiczenia, to my bardzo zwracamy uwagę na ciało. To jest pierwsza rzecz. Później, w późniejszym etapie, tym środkowym, tych czterdziestu dni, pracujemy z, z naszą taką, z naszym umysłem. Zaczynamy widzieć zmiany, zaczyna nam, są momenty, kiedy nie chce nam się ćwiczyć. Ja już dzisiaj miałam taki moment, na przykład dzisiaj już wyskoczyło od samego rana mnóstwo różnych przeszkód, które, które jakby miałyby mnie od tego odciągnąć. Natomiast ponieważ głęboko wierzę w to, że to my ustawiamy sobie rzeczywistość sami, no to, no to po prostu słucham tego, co postanowiłam i realizuję to. Kolejnym etapem, czyli już tym końcowym, końcówka do czterdziestego dnia, jest to zmiana całkowita nawyku, zmiana w ciele, bo na, bo na przykład krija dla elastyczności kręgosłupa. Następuje moment, gdy, gdy ja już czuję tą zmianę na stałe w moim kręgosłupie, że tam się zadziało, że tam już wszedł, tylko że to jest też znowu o ciele, ale w jodze kundalini mamy również pranayamy, oddechy, mamy mantry, mamy różnego rodzaju mnóstwo po prostu medytacji. Nie, chyba ich <laughs> nigdy nie da się po prostu przerobić, więc to się nigdy nie znudzi. Naprawdę różnorodność jest przeogromna. I to czterdzieści dni to jest, fajnie to powiedział czat G P T. Jak zapytałam czata G P T, to on mi porównał to do takiej ścieżki na trawie, że najpierw sobie rośnie trawa, no i na przykład idziemy sobie rano do sklepu i wydeptujemy ścieżkę i idziemy sobie przez tą trawę do tego sklepu, na skróty na przykład.
I to nie jest tak, że nic się nie zadziało po pierwszej praktyce, czyli po pierwszym tym przejściu. Tam już są jakieś ślady. Ja już coś zrobiłam, czegoś dotknęłam. Coś się w ciele, a zarazem, ponieważ nasze ciało jest połączone z emocjami, z naszą duszą, ponieważ w naszym ciele, nasze ciało to jest dom dla naszej duszy w tym materialnym tutaj świecie, to po prostu już się coś zadziało. Następnego dnia idziemy tą samą ścieżką do sklepu i kolejne ślady są. I one są już bardziej wyraźne, bo ta ścieżka jest wydeptana. I tak trzeci dzień, czwarty, piąty, czterdziestego dnia powstaje nowa droga, można by powiedzieć, nowa ścieżka. I to, się, to samo dzieje się w naszym mózgu. Nowa ścieżka neuronalna. Yy, po prostu powstaje, może powstać nowe przekonanie, może powstać yy, nowy nawyk, yy, zmiana jakaś mentalna. Bardzo dobrze jest podczas czterdziestodniowej praktyki prowadzić taki zeszyt, taki dzienniczek, w którym robimy zapiski, jakie zmiany zauważamy, co się zadziewa, tak? To po prostu pomaga w tym, że, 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 że zauważamy to i ogromnie ważna jest taka świadomość i obserwacja własnego ciała, ponieważ chciałabym tu jeszcze nawiązać do bardzo takiego dla mnie śliskiego tematu, jeśli chodzi o jogę kundalini. Już wielokrotnie słyszałam, że joga kundalini to jest jakaś mm, po prostu praktyka, która szkodzi, która budzi jakieś demony, która y, po prostu jest złem, ogromnym złem. I chciałabym tutaj powiedzieć, że jeśli masz takie przekonania, to nie ruszaj jogi kundalini, ponieważ joga kundalini nie jest dla wszystkich. Jeśli masz jakiekolwiek przekonanie na temat czegokolwiek, to uwierz mi, że znajdziesz milion dowodów na to, że tak jest. Natomiast jeśli masz w sobie ciekawość, o co tu chodzi, to najlepszym sposobem i właściwie chyba jedynym jest praktyka, czyli spróbowanie, zobaczenie. I jeśli ci się spodoba, wchodzisz w to. Jeśli ci się nie spodoba, nie wchodzisz w to. Po prostu. To jest, nie ma nic prostszego. Nie ma nic prostszego. Jeśli ja lubię strzyc ludzi, to ja w to wchodzę. Jeśli ja nie lubię strzyc ludzi, to ja w to nie wchodzę. To jest bardzo proste, ale też bardzo, zauważyłam, pasuje do tego, co my mamy w życiu. Jeśli lubisz swoją pracę, a chodzisz do niej i chodzisz do niej, i robisz to, co lubisz, to też łatwiej się otwierasz i bardziej świadomie wchodzisz w różne nowe rzeczy. Jeśli y, masz coś takiego, że chodzisz do pracy, której nie lubisz, czasem jest taki mus, że trzeba zrobić coś i ja to doskonale znam, że trzeba zrobić coś, czego się nie chce, czego się nie lubi, żeby, żeby przetrwać, bo naszym głównym celem tutaj na ziemi i takim tym gadzim muszczkiem jest to, żeby przetrwać. Spłodzić dzieci, przetrwać, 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 przeżyć. I my na różne sposoby to przetrwanie sobie serwujemy. Natomiast jeśli robimy to bardzo świadomie, mamy uważność na ciało, właśnie do tego jest bardzo fajny, potrzebny ten dzienniczek, ponieważ u mnie osobiście, to jest moje doświadczenie, Joga Kundalini pokazała, po prostu wynurzyło się wszystko to, co jest mi potrzebne. A zauważ, że wszystko to, co jest potrzebne nam, ludziom, nie zawsze jest przyjemne. To nie jest to, co my byśmy chcieli. Bo ja chciałam się unieść do góry, być oświecona. Nie. Najpierw zareagowało moje ciało. I tak na razie na tym etapie sobie zostałam, ponieważ uważam, że znaczy, oczywiście moja dusza też zareagowała, zareagowały emocje, zareagowały różne zmiany, które się zadziały i w życiu, i na macie. Natomiast zamiast poczuć to takie wzniosłe oświecenie, które nie wiadomo tak naprawdę czym jest, nie potrafię sobie tego wyobrazić, to ja bardzo mocno wylądowałam na ziemi. Bardzo mocno. Pokazało mi to moje lenistwo, moje obżarstwo, yy, moje lęki, wszystkie lęki. I czy to jest zło? Czy to jest ten demon? Nie. Joga Kundalini wy, wyprowadziła na wierzch i pokazała mi to, nad czym powinnam popracować, czego powinnam dotknąć, aby uzdrowić tą swoją duszę, te swoje myśli, przekonania, emocje, działanie w życiu codziennym. Ona bardzo mi to pokazała. Właśnie poprzez praktykę zaczęłam zauważać te rzeczy. Owszem, miałam podniesienie kundalini, czułam w jakiś sposób, choć nie wiem, czy to było do końca to, nie czuję się oświecona. Mam certyfikat jogi kundalini, co yy, Staram się tym za bardzo nie chwalić, jak zauważyliście. Pokazałam, że mam, natomiast ja nadal jestem uczniem. I w jodze Kundalini mam takie poczucie, że ta droga cały czas trwa, że ja nie wzniosłam się na jakiś wyższy, mega wyższy poziom, tylko dlatego, że otrzymałam certyfikat. Certyfikat jest dla osób, które potrzebują, mm, potrzebują papierku, tak? Natomiast wszystko to, czego ja się nauczyłam mm, na tym prawie rocznym kursie, zostało we mnie, odzywa się we mnie, nawet gdy nie praktykuję, to bardzo mocno mnie woła. I po prostu, no i po prostu działamy teraz właśnie sobie wymyśliłam czterdziestodniową kriję dla elastyczności kręgosłupa. Przede wszystkim właśnie przyhamowało mnie troszeczkę, miałam kręgos-, z kręgosłupem problemy i, i teraz już czuję, że mogę zacząć ruszać tymi, tym, tym kręgosłupem. Moje łokcie tenisisty tradycyjnie po prostu um, wołały, wołały, nie ćwicz, nie rób nic, nie ruszaj się, siedź i odpoczywaj. <laughs> Czasem i tak jest, że właśnie będąc uważnym na swoje ciało, mm, trzeba umieć powiedzieć sobie stop. I to było chyba największe wyzwanie, żeby umieć sobie powiedzieć stop. Okej, planowałaś czterdzieści dni, nie wyszło, spoko. Zostaw to na razie. No i tak to tak było. Ale jeszcze tylko króciutko chciałabym powiedzieć mm, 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 o tym, kiedy nie praktykować jogi kundalini również. Nie tylko nasze przekonania, ale właśnie dzięki uważności na nasze ciało, na to, jak się czujemy po praktyce, możemy stwierdzić, czy na daną chwilę y, potrzebujemy, jeśli źle się, y, powiem tak, jeśli źle się czujesz po jodze kundalini, to znaczy, że coś jest nie tak. Czyli y, albo była źle wykonana na przykład ćwiczenia, y, albo medytacja, albo coś, coś poszło nie tak. Jeśli wszystko, masz pewność, że jesteś pod y, opieką nauczyciela swojego i masz pewność, że wszystko zrobiłeś zgodnie z tym, jak nauczyciel instruował, to zobacz sobie, oczywiście w każdej chwili zgłoś się do nauczyciela, tak? Natomiast zobacz sobie, bo możesz, na przykład mogą być mdłości, mogą być różne reakcje w ciele, które nie będą ci się podobały, albo y, możesz czuć y, na przykład y, nerwowość, albo jakiś lęk. Porozmawiaj z tym ze swoim nauczycielem, ponieważ czterdziestodniowa na przykład praktyka jogi kundalini być, być może nie jest dla ciebie na tą chwilę. Czyli na przykład może mm, twój układ, układ nerwowy nie nadąża yy, i jest to dla niego za silne. Mo, być może potrzebujesz więcej medytacji albo więcej relaksacji po prostu. Niektórzy y, ludzie są tacy też, którzy po prostu wychodzą z relaksacji i nie robią jej, a ona jest najważniejsza na świecie. To jest najważniejsze. Shavasana, czyli pozycja trupa tak zwanego, jest, czyli leżysz i nic nie robisz. Ja to tak się uśmiecham, bo to jest bardzo trudne dla mnie też, leżeć i nic nie robić. Ale u mnie z innych przyczyn. Ja akurat potrzebuję bardziej dynamicznej jogi, bo natychmiast gdy się położę, to trzy minuty i ja po prostu odpływam, ja odlatuję. Więc ja mogę, z, z, dobrze się czuję przy krótkiej dosyć relaksacji, bo inaczej mam tak niskie ciśnienie, że potrafię usnąć i, i to nie jest fajne, bo usypiam wtedy na przykład na dwie godziny. Muszę nastawiać budziki i różne takie rzeczy, więc trzeba mówić o tym nauczycielowi, o tych wszystkich takich reakcjach niepożądanych i układać tą praktykę, tylko że też nie mylcie tego z tym, że zmieniamy na przykład coś w krii, że nie robimy na przykład jakiegoś ćwiczenia albo czegoś tam, coś pomijamy, albo sobie dodajemy jakieś ćwiczenie, które nam się podoba na przykład, nie? Tego nie robimy. Natomiast mm, patrzymy, obserwujemy i mówię, dobrze jest wtedy porozmawiać z nauczycielem, który dokładnie pokieruje, zrobi dokładny wywiad i powie ci, co, co na tą chwilę będzie dla ciebie korzystne. Bo nie możemy się też przeforsowywać. Od tego jest joga kundalini, żeby wiedzieć, kiedy ja mam w życiu zwolnić, kiedy ja mam przyspieszyć, kiedy ja y, jest dobry moment do zmiany. Ja to czuję w ciele, w umyśle, w mojej duszy, w moim sercu, które mnie pcha do przodu, albo mówi eh, stop.
Z tym, że zapętliliśmy się troszkę w jakimś dziwnym systemie, niejednym, i swojego własnego funkcjonowania wewnętrznego i zewnętrznego, że czasami nie potrafimy odróżnić, co jest dla nas dobre, co niedobre, dlatego dobrze mieć takiego nauczyciela. Po prostu, ja też nie twierdzę, że wszystko wiem, ale mam taką możliwość, żeby dopytać swojego nauczyciela. Jeśli zadasz mi pytanie i ja nie będę znała odpowiedzi, to ja po prostu, wiesz, przyznam ci się i powiem, poczekaj chwilę, daj mi trochę chwilę czasu i ja dopytam. I już, idę na konsultację i, i, i się pytam, tak? Lub dzwonię po prostu do mądrzejszych joginek ode mnie, które są, yy, okazuje się, że ich jest bardzo dużo w moim życiu. Serdecznie Was pozdrawiam. Yy, jeśli coś yy, powiedziałam nie tak, to dajcie znać w komentarzu. Yy, nie za mocno, żebym nie posmutniała. <laughs> Nie no, słuchajcie, na szczęście nie boję się emocji przeżywać świadomie, więc co wam tam w duszy gra, to piszcie. I zachęcam. Dzisiaj zaczynam czterdziestodniową praktykę, a jeśli chcesz dołączyć na jedną, na dwie w tygodniu, albo na jedną w miesiącu, albo po prostu masz ciekawość i chcesz zobaczyć jednorazowo, jak to jest z tą jogą Kundalini, to zadzwoń do mnie. Telefon będzie na górze. Buziaczki, pięknego dnia. Do zobaczenia.